Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Dziki Lokator Betonowej Cywilizacji. Gościem dzisiejszego wydania jest pan inspektor Piotr Trąbka ze Straży Miejskiej w Poznaniu.
Witam Państwa.
Panie inspektorze, czym zajmuje się Ekopatrol w mieście Poznaniu?
Trzeba wrócić do 2016 roku. Wtedy nastąpiła modernizacja Straży Miejskiej i utworzony został referat o nazwie, tak jak pan redaktor powiedział, Ekopatrol. Dlaczego? Dlatego, żeby podjąć działania już stricte na rzecz ochrony środowiska i ochrony zwierząt. Co nastąpiło? Została wprowadzona ta zmiana, dzięki temu odpowiednio, że tak powiem, delegowani są funkcjonariusze do służby, którzy zajmują się w sensie stricto tymi właśnie działaniami, które powiedziałem. I w szczegółach ja nie jestem pracownikiem Ekopatrolu, muszę zaznaczyć, ale pracuję w Straży Miejskiej od 1992 roku, więc sytuację, że tak powiem, wewnętrzną doskonale znam. Tak mogę tutaj się z Państwem podzielić informacjami na ten temat. I do zadań Ekopatrolu należy kontrola terenów zielonych pod kątem degradacji środowiska, monitorowanie nieruchomości pod kątem prawidłowego gospodarowania odpadami, ujawnianie i doprowadzenie do likwidacji dzikich wysypisk śmieci na terenie lasów, bo to jest problem. Problem, że tak powiem, jak ja już zacząłem pracę w 1992 roku, tak jak wspominałem, to zawsze było, można powiedzieć, pełne ręce roboty w tej materii, w tej kwestii.
No i oczywiście interwencje zgłaszane przez mieszkańców i dotyczące właśnie zakresu ochrony środowiska i zwierząt.
No właśnie, wracając do interwencji odnośnie środowiska i zwierząt, czy otrzymujecie obecnie dużo sygnałów związanych z migracją dzików na terenie aglomeracji czy miasta Poznania?
Posłużę się, mam tutaj na biurku, panie redaktorze, wykres, mogę się nim posiłkować. I teraz tak, żeby nie być gołosłownym, mamy rok 2020. Wpłynęło 2522 interwencje odnośnie tego problemu, o którym pan redaktor mówi. W tym roku, nie licząc miesiąca grudnia, bo nie mamy podsumowań na chwilę obecną, bo jeszcze się miesiąc nie skończył, mamy 3894, ale pewien, widzę tutaj jest szczegół, który można powiedzieć in plus, dlatego że bierzmy pod uwagę październik roku bieżącego, wpłynęło 71 interwencji, natomiast w ubiegłym roku 207. Porównuję te dwie liczby, dlatego że ma to sens z uwagi na obrazowanie jak gdyby tego problemu. Interwencji więcej, jeżeli chodzi o 2020 rok, ale w ostatnim kwartale ilość ich spada.
Tak.
Być może jest to pewien szczegół, który nam powie o tym, że problem i niewątpliwie istnieje, ale być może on
Maleje.
maleje, maleje. Nie?
Być może to jest też kwestia działań podjętych przez różne instytucje, tak jak przez 10 praktycznie programów, bo jest 11 odcinek naszego cyklu.
Mhm.
Rozmawiamy na ten temat.
Profilaktyka i tak.
Profilaktyka, profilaktyka, jeszcze raz profilaktyka, działanie miasta, służb miejskich, jak również pewnie rad osiedli, które też na danym terenie starają się dotrzeć do mieszkańców z informacją.
Mhm.
Mamy tutaj na stole też ulotki, które Pan przyniósł z sobą.
Można pokazać, tak, można pokazać do kamery, żeby było.
No tutaj jest dokarmiasz mnie, to mi szkodzi, to nie pomaga. Drodzy Państwo, jest to nie tylko taka nasza jak gdyby wizyjna projekcja tego problemu, ale służby miejskie starają się poprzez plakatowanie, rozwieszenie plakatów, poprzez rozdysponowanie ich po terenie miasta Poznania, przekonać mieszkańców do tego, że to mieszkaniec jednak jest większym powodem czy problemem, który stwarza, niż migracja dzików, do których mieszkaniec się przyczynia jednocześnie. Panie inspektorze, a jaka jest, no w sumie żeśmy już mówili, że rola, ograniczenie troszeczkę migracji dzików, jakie działania podejmujecie? Ta akcja plakatowa, jak również to, co Pan wspomniał o tym regresie, jest tego przykładem, że zaczyna się jak gdyby problem zmniejszać.
Czy jakieś rady dla mieszkańców odnośnie postępowania z dzikami też jako referat, też jako Straż Miejska staracie się to przekazać?
Tak, tak. Ja reprezentuję Wydział Profilaktyki, tak jak mówiłem, Straży Miejskiej w Poznaniu. Staramy się docierać z informacją do szkół i podstawowych, i średnich, do klubów seniora, do społeczności lokalnej w różnych formach.
No właśnie.
Dlaczego? No, obojętnie by, panie redaktorze, jaką by nie przyjąć koncepcję stworzenia świata, obojętnie jaką byśmy jej nie przyjęli, no to to zwierzątko, które jest na tym plakacie tworzy, jest, można powiedzieć, klockiem domina w całości, jeżeli chodzi o ekosystem. I nie ulega wątpliwości, że to zwierzę jest potrzebne, prawda? Jeżeli następuje urbanizacja, budujemy domy, zbliżamy się do siedlisk naturalnych tych zwierząt, to nieuniknione będzie spotkanie i konflikt interesów. I zwierzęcia, i człowieka, prawda? Cały dowcip polega w tym, żeby nauczyć się pewnych rzeczy, które są niewskazane przy takim kontakcie, bo to już nawet nie chodzi o zwierzę typu dzik, o każde zwierzę, które występuje w siedlisku naturalnym. Może mamy przykład, który szeroko był omawiany nieraz, Tatrzański Park Narodowy i niedźwiedzie. Niedźwiedzie skąd? No są dokarmiane, prawda? Są dokarmiane przez ludzi, albo też po prostu są zaniechane pewne czynności. Tak prozaiczna sprawa jak pojemnik na śmieci i jego domknięcie lub niedomknięcie powoduje żerowanie tych zwierząt, prawda? No bo zwierzę ma dużo lepszy węch od człowieka i z dużej odległości wyczuwa ten pokarm, prawda? Dwa, no jeżeli dokarmiamy, to co się dzieje? Bo zwierzę będzie poszukiwać pokarmu w swoim siedlisku naturalnym. Jeżeli my zaczniemy nagminnie ten proces stosować, już pomijając, czy ta karmia jest odpowiednia, czy też nie, bo można zaobserwować różne sytuacje, to w końcu zwierzę przyzwyczai się do człowieka i tego może zgubić. Zatraca instynkt poszukiwania pokarmu i może po prostu sobie nie dać rady już po jakimś dłuższym czasie w tym miejscu, gdzie mieszka, prawda, czyli w lesie. Nieruchomości coraz bardziej zbliżają się do lasu. Ludzie się spotykają ze zwierzętami. Ja sobie pozwolę, jeżeli pan redaktor tutaj w tym miejscu zakomunikować jedną rzecz i taką mam prośbę do mieszkańców w ogóle, żeby jeżeli wychodzimy do lasu, idziemy na spacer z rodziną czy sami, mamy psa, żeby go trzymać na smyczy. Żeby go trzymać na smyczy, tutaj nawet nie chodzi o dzika, ale nie wiem, czy pan redaktor widział kiedyś, jak wygląda atak psa na sarnę chociażby. Jakie są właściwie nie sam atak, ale jakie są jego efekty. No, to są drastyczne rzeczy, nie będziemy teraz o nich mówić, bo nie wiemy, jaki to jest przedział wiekowy oglądalności programu, ale uczulam w tej...
Ogólny.
Tak, żeby tego psa trzymać na smyczy, zresztą dzik takiego psa może zabić. Jeżeli mamy małe dziki, te paski, co dzieci uwielbiają, a były takie sytuacje, że nawet rodzice pozwalali je dokarmiać, to panie redaktorze, bezpośrednio, ja nie mówię, żeby gdzieś z jakiejś odległości, ale nawet bezpośrednio, to jest to zwierzę dzikie, prawda?
Tak.
Jeżeli mama broni swoje dziecko, to tak samo mama dzik będzie broniła swoje dzieci. I ona nie wie, czy my chcemy pogłaskać, znaczy czy człowiek chce pogłaskać to jej dziecko, czy też chce zrobić krzywdę, no bo skąd ma wiedzieć, prawda? I może zaatakować.
Panie inspektorze, to taka krótka, drodzy Państwo, instrukcja, można powiedzieć, obsługi dla nas, jako dla ludzi, jak nie postępować, jak przestrzegać, jak zachowywać się w stosunku do dzika ze swoim pupilem, z pieskiem, z dziećmi. Poruszamy w tych programach, staramy się Państwu przekazać jak najwięcej wskazówek związanych właśnie z tym problemem. I jeszcze raz należy podkreślić, że sam człowiek tworzy sobie problem migracyjny w mieście. Panie inspektorze, dziękuję za udział w dzisiejszym programie, że mieliśmy możliwość posłuchania i wysłuchania działań, jakie podejmuje Straż Miejska w naszym mieście.
Również dziękuję Państwu. Dziękuję, panie redaktorze.
Działań nie tyle, że profilaktycznych, ale już działań konkretnych, które powodują to, tak jak już udało nam się wcześniej tutaj wspomnieć, że mimo wszystko ten problem jednak jest do zwalczenia, do zmniejszenia. Zmniejsza się populacja, działamy już troszeczkę, ale cała sprawa, cała edukacja, którą przekazujemy, powinna trafić do mieszkańców. I to my jako mieszkańcy mamy, mówiąc potocznie, piłkę po naszej stronie, stronie naszego boiska, mówiąc po piłkarsku. Jeszcze raz dziękuję panu inspektorowi za pobyt i za przekazanie oraz państwu dziękujemy za obejrzenie dzisiejszej audycji.
Również.
Zapraszamy tradycyjnie do kolejnej, jak również do powrotu do audycji, które już z tego cyklu ukazały się na naszej stronie, są zawieszone. Dziki lokator betonowej cywilizacji. Łapka w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych audycjach Cybiny TV. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.